Witam moi drodzy ponownie. Dzisiaj pierś z kurczaka z warzywami i boczkiem. Zobaczcie, tak wygląda. Zapraszam na film. Tutaj mam warzywa, których użyję do naszej potrawy. Zacznę od ziemniaków. Ziemniaki kroję na takie, jak widzicie, ćwiartki. Tutaj mam naczynie żaroodporne. Przekładam kartofle do naczynia żaroodpornego. Tutaj mam batata, też pokroję w takie kawałki. Takie, widzicie, nie za grube. I wrzucę też bataty. Tutaj mam trzy czerwone cebule, też pokroję w takie ćwiartki. Też wrzucę do kartofli. I tutaj mam taką główkę, e, małą główkę kapusty, którą też wrzucę do warzyw. Kapustę oczywiście też pokroję na takie grubsze kawałki. Robię w ten sposób. Też wrzucę do naszego naczynia. I do warzyw tych dodam teraz oliwy z oliwek.
Dodam soli. Dodam dwie łyżki curry żółtej i dodamy czerwoną paprykę słodką. Też, tak jak widzicie. I teraz to wszystko wymieszam. Tak przygotowane warzywa wkładam do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni i piekę warzywa przez dwadzieścia minut. Teraz zajmę się przygotowaniem masła paprykowego, którego użyję do piersi z kurczaka. Tutaj mam masło. Dodam do tego paprykę. Dodam do tego też szczypiorek. Do masła paprykowego dodam teraz soku z cytryny, z pół cytryny. Robię to w ten sposób. I wszystko teraz dokładnie wymieszam. I masło paprykowe jest już gotowe. Tutaj mam pierś z kurczaka, którą będę teraz faszerować wcześniej przygotowanym masłem z papryki. Tu nadcinam kurczaka, robię taką kieszonkę, jak widać.
I do takiej kieszonki tutaj wkładam teraz masło i zamykam. I robię to z każdą piersią. Robimy kieszonkę. Wkładam masło i zamykam. I każdą pierś z kurczaka będę teraz zawijała w boczek. Robię to w następujący sposób. Tutaj mam plasterki boczku, a tutaj kurczaka. I będę teraz zawijać. Robię to w ten sposób. I tak to wygląda. I tak przygotowane rolady, jak widzicie. Teraz będę układać na warzywach. Tak wyglądają tutaj, jak widzicie, warzywa, które były w piekarniku dwadzieścia minut. I na te warzywa teraz będę układać kurczaka z boczkiem. Robię to, widzicie, w ten sposób. I tutaj mam taką jeszcze jedną malutką.
I tak przygotowanego kurczaka pieczemy w piekarniku nagrzanym na dwieście stopni dwadzieścia pięć minut. Ale zależy od piekarnika. Możliwe, że y, trzeba będzie piec około trzydziestu minut. I tak wygląda pierś z kurczaka po wyjęciu z piekarnika. Zobaczcie, wygląda wspaniale. Wspaniale. Pachnie przecudownie. A teraz zobaczymy, jak wygląda jeszcze w środku. Zaraz zobaczę, przekroimy tutaj, żeby zobaczyć, jak wygląda w środku ten kurczak. Tu przekroję jedną pierś. O, zobaczcie. Wygląda naprawdę przepięknie. Wspaniale. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i serdecznie dziękuję za uwagę. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału i za łapkę w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.